Nie mam bladego pojęcia, do kogo teraz pojechać.
Tylko deskę po sobie opuść.
Dzięki, Szymuś, już wiem. W tej serii przemierzamy Polskę wzdłuż i wszerz, pokonując setki kilometrów, by sprawdzić, co influencerzy trzymają w swoich garażach. Wydajemy dziesiątki tysięcy na paliwo, ale możemy też zatankować wasz samochód. Wprawdzie nie tak spektakularnie jak Budda, za to regularnie. Co tydzień do 3 komentujących i 3 subskrybujących lecą przedpłacone karty paliwowe, a do jednej osoby leci skin. Jest no jeden mały wymóg. Musi mieć 5000 polubień pod tym filmem i w ostatnim odcinku niestety nie udało się tego zdobyć, dlatego te piękne rękawiczki może polecą do jednego z was. Także zostaw komentarz i łapkę w górę. Jak nie wiesz, co napisać, to mam świetną propozycję. Napisz, do kogo powinniśmy pojechać, czyj garaż powinniśmy sprawdzić, jakiego influencera chcielibyście zobaczyć w tej serii. Także tam w dół, no, napiszcie, a ja nie przeciągam. Tankuję i widzimy się. A moim dzisiejszym gościem, jak już pewnie dobrze wiecie, jest Paramaxil.
Siemaneczko.
Witam cię serdecznie.
Witam.
Zawodnik freak fightowy, muzyk ostatnimi czasy, trochę streamer.
Trochę streamer i wracam do tego teraz.
No właśnie, bo cię nie było, zniknąłeś z social media.
Nie było mnie, zniknąłem, ale wracam z buta na Kika.
O!
A teraz, w najbliższym czasie w sumie. Myślę, że już w tym miesiącu, no.
Wszyscy na Kika.
No bo
Ale będziesz miał jakąś umowę partnerską z Kikiem, czy nie?
raczej nie, no bo nie mam innej opcji wyboru, bo Twitch niestety mnie wykopał ze swojej platformy, permanentnie zbanowany, no ale co?
A YouTube?
No YouTube nie oddaje tak dobrze streamersko, no. To jest trochę taka ruletka. Czy tam się będzie twój stream pozycjonował dobrze, czy też nie. Raz to się tak zdarza, że streamer, który odpala regularnie, ma 3000, a innego dnia ma 200, 300, 400, 500 widzów i no nie jest to takie, no do streamowania nie jest taka dobra platforma, więc Kick.
YouTube jest specyficzny. Nie ma co. Dobra. Przejdźmy do tego, po co tu przyjechałem. Czy będziesz tak miły i
Jakubie!
pokażesz mi, czym jeździsz?
Jasne, jest to multipla.
I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, little squeeze out, squeeze. Keep that indoors when we're throwing down. Oversized jumper with her underwear out. I'm on the sound, hoodie season, back around, no more summer bounce, little squeeze out, squeeze. Keep that indoors when we're throwing down. Oversized jumper with her underwear out. Like they're bringing anything to the table. Bro, I'm not your son, see I'm able. I do my own bits. Limited edition on some missing classic shit.
Nawet nie wiem, który rocznik, chyba 2003?
Trzeci.
Jeżeli ta szyba jest oryginalna.
Ta szyba jest oryginalna, więc 2003, 1.9 JTD. Chyba to chodzi w 115 koniach, teraz nie wiem, ile ma, bo nie byłem, nie chipowałem, ale zastanawiam się, czy chipować, czy robić swapa i tył napęd.
Nie chipowałeś. Pisali do mnie widzowie, że te auta przyjmują V6 jakąś pod maskę. I to podobno jest jakimś hitem wśród miłośników multipli, że jest... I podobno jest w ogóle jakiś zlot multipli w Polsce i oni tam flexują się tymi wozami.
No.
To musi być specyficzne doświadczenie, ale jest gość, który wsadził V6 i tam za każdym razem dookoła jego auta jest tłum ludzi.
No. A tu jest mega mało miejsca pod tą maską, może ja podniosę.
No właśnie, bo co jest zabawne przy tym aucie, że ten samochód ma prawie 4 metry długości, <laughs> a maskę ma taką.
Jak się otwiera? Halo.
Gdzieś widziałem ten samochód ostatnio, ale maski jeszcze nie otwierałem. Gdzie to się otwiera?
<laughs> Ciekawe, gdzie widziałeś ostatnio. O, jest, mocarny. <laughs> Zabawne to jest.
No ale tu jest tak malutko miejsca, że nie wiem, jak on tutaj V6 zmieścił.
Jakoś może wsadził. Bo wiesz, my, o, patrzcie, jak...
No. Bo ja miałem też w głowie, żeby ewentualnie V8, żeby zrobić taki wystający silnik, tylko że to wtedy cała koncepcja jakby zasłonie drugie czółko tego samochodu i wszystko to będzie się pieprzyć, nie?
No nie, no to musi być te oczy delfina czy czegoś, to muszą być.
Delfiny mają duże ryje, to się zmieści taki silnik zawsze, nie?
No a ten właśnie nie ma ryja. Właśnie nie wiem, dlaczego ludzie mówią, że ten samochód jest brzydki.
To jest dla mnie jest jeden z najładniejszych, jaki futurystyczny, nie?
To jest piękny samochód. To jest... Właśnie. Delfiny się ludziom podobają? Podobają. Jeżdżą na te sztuczki, żeby robiły, a tutaj proszę, jak zamkniemy. A je, zajebałem.
On jest piękny, tak inny zupełnie, że pod szybie ktoś pomylił ze zderzakiem, ty.
To później, po odcinku będzie rachuneczek.
Tak, nie bez przyczyny w ogóle do ciebie przyjechaliśmy, bo również weszliśmy w posiadanie takiej pięknej multipli.
No. No.
Może nie aż tak pięknej, ale będziemy ją tuningować.
No.
Moi drodzy widzowie, to co z naszą multiplą się stanie, to dzisiaj, jeżeli oglądacie to w niedzielę, to o 17 na kanale Isamu poznacie pełniejszą historię tego auta i to, co wkrótce się z nim stanie.
A, czyli zamierzacie podpierdzielić mi pomysł. No to super, no to mamy beef, nie?
<laughs> Przyjechaliśmy, jak każdy dobry twórca, podpierdolić content.
<coughs>
A ty jako jedyny w Polsce stuningowałeś ten wóz. Wstępnie na razie.
O, wstępnie, na razie trochę wizualnie.
Co tutaj dołożyłeś?
Customowy zderzaczek, to jest...
A, to nie jest oryginalny zderzak tylko z tym.
To nie jest, znaczy góra jest oryginalna, a dół jest doklejony z... O, ktoś dupnął.
Tiko?
Ej chuj.
No i już po robocie. Jak ktoś mi to dupnął, ewidentnie. I to nie byłem ja.
Ajajaj.
Oj, oj, oj.
To jest tak ładny samochód. Dobra, no ale to, czyli od czego jest dołożony dół?
O. To jest jakaś Toyota, ale nie jestem pewny. Toyota... <laughs> Cholera wie, koleś mi to robił na zamówienie i po prostu zawierzyłem mu, nie pamiętam w tym momencie, jaki to jest, bo to ponad rok temu było robione.
A to kto to robił?
A to jest też, to jest sam ziomek, dołożył sobie taki splitterek.
To jest... Czyli to nie jest jeden Max, to nic takiego, tylko to jest on po prostu sam go wymyślił.
Nie, no myślę, że właśnie patrzyłem na Maxtonie, ale Maxton nie robi niestety do Multipli, o dziwo, jakoś zaskoczyło mnie to kurwa mocno.
Bo to właśnie też przyjechałem, czy masz jakąś wiedzę, gdzie zdobyć jakieś tuningowe części do tego auta, bo kurwa, no nikt tego nie robi.
No, ale powinni zacząć, nie?
Tak jak wcześniej powiedziałem, no powinni, wlazłem na ten zlot tych multipli i tam kurwa wszystkie są seryjne, nie? Tutaj żadna nie ma aż tylu rzeczy, co twoja.
No. No więc to był taki, jest taki koleś to w Łodzi chyba nawet.
Patrz, tak blisko.
Który robi customowe zderzaki. No i zrobił mi taki właśnie.
Dobra, przejdźmy dalej, co tu zrobiłeś. Kolor nie jest oryginalny.
Kolor jest oryginalny, cholera wie, bo w sumie takiego kupiłem.
Taki wyszedł z fabryki.
<laughs> To jest domalowane przeze mnie.
Dobra, jest sportowo, czerwony kolor.
Jakby chciałem mieć czerwone wstaweczki, to też jest, są progi, tylko że już parę razy ktoś nogą je zahaczył i są tu delikatnie
Są progi.
Kurde, tu można kulosa zaciąć aż to, nie?
powykrzywiane.
Właśnie. To jest sportowy wóz,
No.
Ło!
chłopie.
Ale on ma być szybki, on ma być...
On jest szybki, widzisz?
Krwisty, aż się krew leje z piszczeli.
No. No jest z tyłu splitterek. Też, a może dyfuzor, sorry.
To jest dyfuzor. <laughs> Chuj, coś dołożyłem, ważne, że jest z tyłu.
<laughs> Coś tam mi pierdyknął, no.
Nie no, jest agresywnie.
Jest agresywny, nie?
To jest najagresywniejszy 115 koni w Polsce.
<laughs> Do zrobienia to jest jeszcze wszystko.
Nie ma znaczka multipla.
Nie ma, no bo to jest chyba bita ta klapa tylna.
Klapa. <laughs> Ta maska.
<laughs> Maska. Splitter, dyfuzor, maska, klapa.
Ty czekaj.
Klapa w macie jest.
A klapa jest w ogóle od innej multipli.
No właśnie mówię.
A, dobra.
Dlatego to jest pomalowane. Prawdopodobnie.
Podoba mi się.
Klapa w macie, bo klar schodzi.
No. Wait.
Bardzo mi się podoba.
To też od poprzedniego właściciela, tylko to troszeczkę zaszło jakimś
O!
Jak wszystko w multipli.
kolorkiem.
Ogólnie te samochody...
Zwłaszcza te dachy są takie problematyczne, bo miałem trzy modele i wszystkie miały ten problem, że no puszcza im tu lakier, nie? Bo to płaski jest ten dach.
Czekaj, ty kupiłeś 3 multiple?
No kupiłem jedną, ale była troszeczkę za bardzo zgnita, to chłopie mi odradzili. Kupiłem drugą, żeby mieć przejściowy etap, żeby no bo tamta już pierwsza się nie nadawała do niczego, no i znalazłem trzecią.
No tak.
<clears throat> No był taki moment, że na odcinku miałem trzy naraz, jeden, druga, trzecia.
3 multiple. Ja pierdykę, to jesteś odważny, naprawdę, chyba kupić aż 3 takie auta.
Nie, to jest, wiesz, to jest mój pomysł i dream car od dłuższego czasu.
Dlaczego?
No zajebisty jest, tak. Można z tego zrobić przede wszystkim tak, można wyciągnąć trzy fotele, bo one są wkładane i można je wyjąć.
Tak.
Więc z tyłu tu jest taka przestrzeń, no tak z 1,60 m na prawie 2 metry, więc z 2-3 osoby mogą tutaj spać, więc można sobie zrobić <clears throat> też, ale plan jest taki, żeby zrobić jakąś ściankę działową.
Gangbang! Przepraszam, bang. No.
No i generalnie pompować tutaj materac i robić sobie streamy z podróży kamperem multiplowym po Polsce.
Streamy. Te baseny są modne. Teraz na streamach. Jakbyś tam odpierdolił basen.
Basen w samochodzie? No, tylko trzeba mieć cycki do tego, no.
Basen w multipli by oddał.
Ja jeszcze nie zapuściłem.
Oj, to znajdziesz kogoś z cyckami. Możemy ci Gienia pożyczyć.
Ale tu musiał mieć, wiesz, estrogenu dużo chyba, nie?
Ale musiał mieć to, no. Nie, bo zadałeś mi pytanie. No poważnie, plan był taki, żeby porównałem to sobie w głowie do pójścia do schroniska i do wzięcia najbrzydszego zwierzaczka i zaopiekowania się nim i dania mu drugiego życia.
No.
Na pewno jest określany jako najbrzydszy, nie?
Co bardzo mnie dziwi, mówię, ten samochód jest bardzo ładny, a przede wszystkim jest bardzo praktyczny, bo jak wcześniej wspomniałeś, jest kurwę miejsca, Tym samochodem możesz zapakować 6 budowlańców, jechać na robotę i jeszcze wszyscy będą mieli cup holdery, bo jest ich aż 14.
<laughs> I wszyscy siedzą mega wygodnie, bo każdy ma swój osobny fotel, nie ma z tyłu kanapy, że siądziesz trzy osoby i siedzisz tak, śmiało.
No tak. Dobra, spróbuję wsiąść tu w trzy osoby w ogóle. Ja mam miejsca, ty masz, Gieniu, miejsca?
Czuję się, jakbyście chcieli mnie gdzieś wywieźć.
A może chcemy ci coś zrobić?
Ła. Albo ten, na robotę, dawaj kanapki i na budowę.
To będzie robota. Tak, ten samochód jest naprawdę bardzo praktyczny, tylko ma ten jeden kurewski minus, że według mnie, nie wiem jak według ciebie, ale jego chyba zrobili z jakichś części, które trafiły do śmietnika i oni próbowali je zrecyklingować.
No. Ja mam, w sensie to, te plastiki to jest dla mnie...
Zobacz, te plastiki, nawet potopione, to...
W sensie to w każdej wygląda tak, jakby to było potopione.
To jest jak joystick od Xboxa.
No to jest generalnie ta klimatyzacja pięciostrefowa, nie? Tutaj jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta.
Aha. Aha.
To i tak idzie do zmiany na ten.
A, okej, okej.
Ja się z tym jakoś nie czuję mega związany. Jest oryginalny, jest multipli, ale...
Ej, czy tu się trzyma? W naszej multipli, jak zmieniłem bieg, to wypierdoliłem gałkę do ten, z tyłu.
Też miałem tak, właśnie w pierwszym multipli też miałem tak, że odpadała, no.
Tak? Kurna, jakiś musiał być błąd seryjny.
No więc to chyba... Tak, no.
On nie mógł biegu w ogóle wrzucić tam,
<laughs>
Ej, a na
nie.
Ale też wam się to lepiło, jakby ktoś wam tu spuchę pierdolnął na TT?
gwarancji to zrobią? Ta, no nie, no ten samochód...
To jest... No.
To jest straszne, to jest straszne.
<laughs> No.
Co dziwne, ma w środku tutaj i to się może wydawać, że to jest głupie, ale to jest naprawdę praktyczne. Znaczy, kurwa...
W stronę kierowcy, jak w Suprze.
Tak. No.
No. Tutaj też jakieś schowki, których nie widziałem nigdzie indziej, tego typu.
To jest wszędzie, są wszędzie schowki.
No.
Tam gdzieś masz schowek, tu masz schowek.
Wszędzie tu schowki, no.
Największy minus chyba, albo to jest może najwyższy stopień bezpieczeństwa, że szyby w tym aucie się nie opuszczają już niżej. Ona jest tak gigantyczna, że już tam więcej nie wejdzie, nie?
No. No ale tu jest bardzo, bardzo dobry zakres widzenia, bo ta przednia szyba jest mega szeroka, te są mega wielkie i z tyłu też jest bardzo przestrzennie, jeśli chodzi o te szyby.
Jak w akwarium, jak w akwarium.
No.
Ej, oprócz plusa na akumulatorze to zauważyłem, że dwa gniazdka są na ten, na
Są.
Ja pierdykam, to jest mistrz praktyczności ten samochód, ale...
zapalniczkę.
Więc te neony łatwo będzie mi podpiąć, wystarczy.
<laughs> Nawet po kablu puścisz.
<laughs> No, no tak, z AliExpress za 20 zł sobie.
Ja pierdykam. A i myślę, że będziemy musieli się przejechać tym samochodem, bo tutaj musimy, to jest profesjonalny kanał, tak? O motoryzacji, więc musimy nagrać bardzo ładne ujęcia.
Test osia.
Myślisz, że dasz radę?
Nie, myślę, że to ty chcesz się przejechać, nie?
Nie, aż tak odważny nie jestem.
Gdzieś tu na boku. Nie, nie, ja żartuję.
Nie, ja myślę, że powinniśmy ograć ten samochód właśnie w takich warunkach, jak ono jedzie, przemierza szosę, jak się ładnie prezentuje, żeby wytłumaczyć wszystkim ludziom, że ten samochód jest po prostu piękny, że się wszyscy mylą, że te memy, te żarty o tym, że najlepsze w multipli jest to, że jej nie posiadasz, to w ogóle to nie ma sensu.
Ja nie jeżdżę.
To właśnie najlepsze, jakbyś ją miał. Kurwa, no nie ma lepszego auta.
Na piaszczystej drodze, człowieku, hebel zaciągasz, w zakręt wchodzisz.
Zapraszam widzowie na cold start.
Jak to pali od kopa, patrz.
Pokaż, chłopie, te 115 koni. Gdzie to jest rura wydechowa?
Chyba w dół jest tam skierowana.
Ty, zajebali ci rurę wydechową.
Po lewej stronie w dół, nie mów to.
Coś tam przeskakuje, jakby był gaz, a to diesel, nie?
Ty, to więcej z przodu chodzi niż z tyłu.
Ty, a katalizator...
No bo co to ma silnik?
A katalizator to ma?
Uuu.
Ale chmurę puszcza, papieża wybiera.
No?
Ale czarny to chyba... Nie, to papież umarł? Nie, nie wiem, co to znaczy czarny dym.
Panowie, bo tam piorunami napierdala z tyłu.
Jak wyjeżdżaliśmy z Łodzi, była zajebista pogoda, naprawdę. Teraz? Chyba ktoś tam na górze nie chce, żebyśmy ogrywali multiple. Chuj, zróbmy mu na przekór.
Tam Bogu siedzi w chmurkach i joystickiem napierdziela.
I tak nią, kurwa, wyjedziemy!
Ra!
Piorunem strzelił. Kurwił się. Dawaj, kurwa, zajeb! No żeż w dupę jeża. Drodzy widzowie, przez tą okropną pogodę musieliśmy uciekać z miejscówki. Dotarliśmy na drugą miejscówkę, na której wiecie, co zawsze robimy w drugiej części odcinka. Ale zanim to, dokończymy o tym pięknym bolidzie, ponieważ <laughs> Pierre, wcześniej wspomniałeś, że będziesz go tuningować.
Pierun.
Dlatego powiedz, jakie pomysły możemy ci zajebać.
<laughs> To tak, z tych rzeczy, które możecie mi zakosić, to na pewno LEDy pod spodem, neonki, poszerzenia dystanse i poszerzenia tutaj nadkoli.
Dobra. A kto, wiesz, czy ktoś produkuje to, czy będziesz musiał to sam?
Wydaje mi się, że też będę musiał jakiegoś customizera szukać, bo na ten moment to nie, no żaden Maxton ani nic z tych takich bardziej popularnych nie produkuje do multipli. A szkoda, szkoda, bo myślę, że wielu amatorów takich dokładek by się znalazło.
Oj tak. Oj, to na pewno.
To też bym troszeczkę zmienił te dokładki boczne, bo one nie są tak zadowalające. Raczej bym sobie walnął tutaj coś, co poszłoby w dół i szerzej.
To trochę wygląda jak projekt na plastykę.
To by... No tak, no bo to tak trochę jest na sztukę, no.
Jakbyś rynnę przeciął, kurwa, na pół.
No z tego nie jestem do końca zadowolony. Na pewno fele, myślę, że jakieś BBS-ki, albo no coś w kierunku lowriderów.
Aluminium jest?
Jest aluminium oryginalne z Fiata, niedługo sprzedam. Jak chcecie sobie do swojej multipli zamontować, to mogę wam.
Nie. My mamy siedemnasteczki, chłopie, tak, lalunia taka, że szok.
No i nie wiem, ta V6 brzmi dobrze. Nie wiem, czy by tego nie wysłapować i nie zmienić by na tył napęd, bo jakby taka multipla, to jeszcze by na pewno chcę to zglebować.
No.
To jest 100%, by położyć na glebę i tył napęd zrobić, jakby, wiesz, upalać to tyłem.
Ja pierdykam.
No myślę, że z 20 <laughs> koła to muszę w to włożyć. Nagłośnienie też chcę sobie jakieś fajne zrobić. Tak jak mówię, zrobić z tego pół camper, pół multiple.
Pomalować albo okleić cokolwiek.
No to raczej w stronę...
Na daszek karbon.
Karbon?
Myślisz?
Ta.
Jak w prawdziwej MC. Jak będzie miała tylny napęd, to będzie prawie BMW.
<laughs> Tutaj jakąś taką lotę do szerokości lusterek. Lusterka w ogóle warto wspomnieć, że to jest full pakiet.
Ale tam do lusterek, kurwa.
Tak właśnie, moi drodzy.
Bo o tym nie wspomnieliśmy, że te lusterka elektrycznie zamykane, czasami złośliwe nie chcą się zamykać, jak się odpala kamerę, to już zupełnie, ale może się uda. Dobra, pokażę wam.
Patrzcie, moi drodzy, teraz zacznie się dzieć magia. Fiat Multipla, a lusterka? Dum, dum, dum.
Kurwa, elektryka, tu nie ma biedy.
Klasa. Sama w sobie.
Myślałem, że w drugą stronę idą.
Fiat Multipla naprawdę słynął z tego, że pakowali tutaj dobre wyposażenie.
W drugą stronę też idą.
Co jest oczywiście zabawne, że to są lusterka jak w ciężarówce, bo mamy górne lustro i to, żeby zobaczyć, czy dupa nie zachodzi.
Nie! Kurwa, nie strzelajcie!
Nie strzelaj!
Tutaj też to... Nie strzelaj, tutaj też chcą nas złapać. Słuchaj, zaczyna nam padać lubrykant z nieba, co będzie łatwe właśnie w twoim zadaniu, które mam dla każdego z uczestników mojego programu.
No.
Ale zanim to ile za to dałeś?
7,5.
Czyli to jest, a ile włożyłeś to dużo czy...
Jeśli chodzi o te zderzaki, to 2 albo 3 z zakładeczkami.
Kurwa, to połowa wartości auta poszła na same zderzaki.
<laughs> No i spaliło mi się sprzęgło w pewnej sytuacji. W ogóle nie jeździłem samochodem przez pół roku, bo myślałem, że nie ma prawa jazdy. Ale okazało się, że mam. Tylko nie zadzwonili mi, że mi zwracają.
A, okej.
Może ze mną też tak jest.
Ty nigdy go nie zrobiłeś.
<laughs> No.
Nie da się mieć czegoś, czego nigdy się nie miało.
Czyli rano.
Nie mogę ci zabrać, no. Jak nie zakolegujemy się, nie?
On przestanie?
Czy on przestanie i Bogu przestanie na nas płakać i lać? O,
Czekaj, czekaj, kurwa.
A pierdykam, przecież wiało w tamtą stronę.
No.
Chujowi z nas meteorolodzy w takim razie.
jebany meteorolog się pomylił.
Kurwa. Może polać coś? Nie no, wszyscy prowadzimy.
Ja nie.
No. A ty nie masz prawa poprawka, no.
Kurwa. Właśnie. W sumie, czyli jak będziesz napierdolony prowadził, to nie mają czego ci zabrać. Ewidentnie ktoś tam na górze nie chce, żeby ten materiał ujrzał światło dzienne. No ale jak już wcześniej powiedziałem, zrobimy wszystko, żeby jednak ujrzał. O multipli moglibyśmy gadać godzinami. Jeszcze pewnie trochę czasu poświęcimy na ten samochód, jak będziemy ją tuningować. I mam też pomysł, że ta nasza multipla i twoje jakiś wyścig na torze można byłoby zrobić.
No. Może a wy jaki tam macie silnik w tej waszej? Ja też 1.9 OTD?
No oczywiście!
Ale zamierzacie chipować waszą?
No jak?
Mapa tam już jest zgrywana, człowieku.
Kurde, no to ja do chipa, no mam takie mieszane odczucia, bo nie wiem, czy z tego swapa nie zrobić.
Ja bym zrobił chipa, wybuchnie, to się wsadzi inny. I tak będzie najlepiej, nie? Ale to jeszcze chwila, chwila musi zejść. Teraz może korzystając z tego, że przez chwilę kurwa nie pada i przez chwilę ten domorosły drifter też nie upierdala tutaj, upierdolimy M8. Bo wiesz, ty jesteś znany z takich... Znaczy, swojego czasu byłeś znany z odpierdalania na drodze różnych.
Za to... Za kółką, no i za to między innymi zbanowali mi kanał, no.
Jak cię dziadek ścigał, ja widziałem to wszystko.
No to za...
Gieniu, to teraz on będzie ścigał ciebie tylko bokiem, na środku.
Już się powoli trzęsę, już się trzęsę powoli.
Ogarniesz?
No myślę, że ogarnę, nie? To nie jeździłem nigdy M8. Ile to ma koni?
625.
Spoko. Newta?
800.
700, 800. No dam radę, nie?
Te informacje są ci zbędne.
Tak.
Grubi.
Lepiej działaj dobrze za kółkiem, żebyś mi kurwa krzywdy nie zrobił.
Jeździłem takimi.
Na środku, Gieniu.
A zaczyna nam padać, ale kręćmy to kółeczko.
Dobra, no. Trzy lata niejeżdżone.
Ogień. Gaz, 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 gaz. Gaz, gaz, gaz. Bo nie otworzyłem. Widziałeś, jak ładnie zaczął cię ten samochód ładnie płynąć.
Kurwa, a zabrakło gazu.
Dobrze. No bardziej.
A, gazu, gazu.
Tak, nie bój się. Nie bój się gazu.
Aj, aj.
Tutaj trochę obróciło, ale jest nieźle.
A, druga strona.
W drugą stronę będzie łatwiej.
Może.
Dawaj, gaz, gaz, gaz. Lewo, lewo, gaz, lewo, gaz, lewo, gaz. Nie, no bardzo ładno. Tutaj przestraszyliśmy się operatora, bo jego nie możemy strącić, bo kamera jest droga, nie?
A, lek, no. No.
Ale zaczyna padać.
Ale nie.
O!
Pana pachołka.
Dawaj, ty, patrz jak ładnie, gazu, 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 podłogę.
Leci.
Dobrze.
A, konterka, lewo, gazu.
Dobrze, pięknie.
Dobra, jeszcze bączek.
Wow. <laughs> Dobra, coś nam wyszło.
Dobra, styknie, zamknij ten dach, zamykaj ten dach, panie.
Ty, ja pierdykam, czekaj, nie ten guzik.
Kurwa.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
A!
A!
Na łeb pada!
O kurwa.
Zamyka to, dobra.
O, ja pierdykam.
Uff, w ostatnich momentach, nie?
Widzowie, jak widzicie, chcemy nagrać dla was super materiał. No ale ewidentnie dzisiaj nam, no pogoda...
Nie po drodze z panem Boziem mamy dzisiaj.
Nie, pani Bozia i pan Bogu bardzo, naprawdę bardzo nie chcą, żebyśmy to nagrywali. Chyba musimy zacząć jeździć, nagrywać do jakichś ciepłych krajów.
A
A ten znowu, jak nie pogoda to... No co, ale materiał jest dla widza, jest dla widza, z łapkę zostaw. Paramaxilowi też udało się zrobić ładnie.
postarałem się, chociaż 3 lata nie jeździłem tym napędem, gdzieś mniej więcej. Nogi masz?
Naprawdę nieźle wyszło.
Masz.
Mam całe!
Kurna.
Udało się. Piąteczka.
Genio cały.
No.
Piąteczka ci również.
Dzięki również.
Dziękuję ci bardzo, że pokazałeś multiple. Pewnie się jeszcze spotkamy, pościgamy się.
Pościgamy się jeszcze. Zetniemy się multiplami. No weź.
Żebyśmy się tylko tymi multiplami nie puchnęli.
Multigo, no. <laughs> Nie za mocno, nie?
Tak. Widzowie, przypominam o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu.
Warunki są trudne, ale mimo warunków.
Jest trudno. Przypominam wam o tych trzech wcześniejszych rzeczach. Jak chcecie dostać kartę przedpłaconą, to wiecie, co macie robić. Zostawcie komentarz, a my spierdalamy z tego Krakowa, bo to ewidentnie nas nie chcą.
No.
Idź ta się modlić do niedzieli na
Na razie, na razie.
Nara. Cześć, siemanko. Cześć.